Siemaneczko, witam Was w programie Jaka to melodia? A dzisiaj solo na gitarze. Bocian Wam swój talent pokaże. <laughs> Albo i brak talentu. Też tak może być. To są moje początki. Absolutny debiut. Absolutny. Oby nie debil. <laughs> No jakoś tak. Jak widzicie, daleka droga przede mną, ale trzymajcie kciuki, bo ja nie zamierzam się poddać. No i co? Do usłyszenia. Pozdrawiam Was, trzymajcie się. Hejo.